To jest, po kolei. Ja te nagram.
To jest Uzi.
Uzi. To jest izraelski, tak?
dwieście strzałów na minutę.
Izraelski, tak, tak.
Chyba tak, chyba tak, tak. To są, to jest pneumatyki, tamte kolorowe pneumatyki.
A ten taki czarny ten?
To to jest yy, gładkolufowy.
Pompka.
Krótkolufowa.
Tak, zwa, tak zwana pompka, nie?
Aha, na, na...
Ten tak zwany Mossberg do wyważania drzwi.
No, a na filmach mówią shotgun na filmach.
No, jak?
Shotgun.
Tak, tak.
On ośmiostrzałowy jest tu, za po każdym strzale trzeba przeciągać, nie?
A to jest, pistolet to jest jaki to polskiej produkcji? Ten pistolet?
Ten tu?
Ten pistolet.
To jest czeska C Z, nie? Shadow dwa, nie?
Shadow dwa.
Najnowszy produkt ich.
A ten na, na samym oknie taki, ten taki drewniany?
Ten?
Jo.
To jest do, do tych tak, pneumatyk.
To jest też podobny do tej.
Do tego, aha, pneumatyk.
Pneumatyczny, nie?
A z których strzela, strzela policjant do, do, do demonstrantów? Gładkolufowe.
Gładkolufowa to takie są, nie? Tylko że, że oni używają gumowych kul, nie?
A z tych? No.